Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać inną nieco roślinkę z mojej kolekcji. Nie jest to sukulent, jest to Fittonia. Po angielsku też nazwana nerve plant, bowiem jak widzicie takie żyłki czy unerwienie biegnące po liściach, co sprawia, iż ma bardzo ona atrakcyjny wygląd. Jest ona płożącą rośliną o niskim pokroju, o różnym zabarwieniu liści, tak jak tutaj widzicie, różne barwy zieleni, taki tu różowy kolor. Potrzebuje dużej wilgotności powietrza, stąd też się nadaje do mini szklarenek, do terrarium. Ja moją trzymam na takiej tacy z kamyczkami i wodą na północno-wschodnim parapecie, gdyż nie lubi ta roślinka zbyt mocnego nasłonecznienia. Tu widzicie, co może się wydarzyć, jeżeli ma za mało wody. Właśnie tak nieco marnieje. Jest to znak, że trzeba podlać. Oczywiście nie chcemy dopuścić do takiego stanu, bowiem to wpływa stresująco na roślinę. Szybko wraca jednak do siebie po podlaniu.